Jest jedna rzecz, o której bardzo rzadko rozmawiamy wprost, a która po cichu decyduje o jakości relacji, bliskości i poczuciu bycia naprawdę połączonym z drugą osobą. To nie jest kwestia talentu, wieku ani doświadczenia. To nie jest też coś wrodzonego. A jednak wiele par latami funkcjonuje w przekonaniu, że tak już jest i że nic się nie da zmienić. Co jeśli powiem ci, że istnieje prosta zmiana sposobu myślenia o intymności, oparta na anatomii i badaniach, której większość kobiet oczekuje, a o której niewielu mężczyzn kiedykolwiek słyszało? Nie mówię o akrobacjach ani o wyczynach rodem z internetu. Nie chodzi o pozycje, które wyglądają efektownie, ale w praktyce niewiele wnoszą. Chodzi o zrozumienie, jak naprawdę działa ciało kobiety i dlaczego to, co przez lata uznawaliśmy za normalne w sferze intymnej, często prowadzi do cichej frustracji po obu stronach. Ta frustracja rzadko bywa wypowiedziana głośno, częściej objawia się dystansem, unikaniem bliskości, poczuciem winy albo myślą, coś ze mną jest nie tak. Właśnie dlatego ten temat jest ważny teraz, bo dotyczy nie tylko samych par, ale też ich relacji, zdrowia psychicznego i emocjonalnego bezpieczeństwa. Dotyczy rozmów, które nigdy się nie odbyły i pytań, które zostały bez odpowiedzi. A przede wszystkim dotyczy błędu koncepcyjnego, który przez dekady był powielany w kulturze, edukacji i przekazach medialnych. Witaj w Zdrowie Intymne Online, miejscu, w którym mówimy prosto, spokojnie i bez zawstydzania o tym, co naprawdę wpływa na zdrowie i jakość życia intymnego. Bez sensacji, bez obietnic cudów. Z szacunkiem do ciała, relacji i granic. Naszym celem jest zrozumienie, profilaktyka i realna poprawa jakości życia. Nie strach ani presja. Jeśli słuchasz tego sam, to w porządku. Jeśli słuchasz razem z partnerką lub partnerem, tym lepiej. A jeśli trafiłeś tu jako ktoś bliski, kto chce zrozumieć i wesprzeć, to również ma ogromne znaczenie. Bo intymność nie istnieje w próżni. Jest częścią relacji, komunikacji i wzajemnego poczucia bezpieczeństwa. W praktyce klinicznej i w rozmowach z parami wciąż powtarza się ten sam schemat. Dwie osoby chcą bliskości. Obie się starają, a jednak efekt końcowy bywa niesatysfakcjonujący, szczególnie dla kobiet. I niemal zawsze pojawia się to samo, krzywdzące uproszczenie: kobiety są skomplikowane. To zdanie brzmi znajomo, prawda? Problem w tym, że nie jest prawdziwe. Ciało kobiety nie jest zagadką bez rozwiązania. Jest logiczne, przewidywalne i, co najważniejsze, bardzo dobrze opisane przez naukę. To, co zawiodło, to sposób, w jaki nauczyliśmy się myśleć o intymności. Przez lata centrum wszystkiego była penetracja. Jako punkt wyjścia, punkt kulminacyjny i miara sukcesu.
Ten model został utrwalony tak głęboko, że niewiele osób kiedykolwiek go kwestionowało. A jednak to właśnie on stoi u podstaw zjawiska, które specjaliści nazywają luką orgazmiczną, ogromnej różnicy między tym, jak często mężczyźni i kobiety doświadczają spełnienia podczas kontaktu intymnego. I tu pojawia się pierwszy ważny moment refleksji. Jeśli przez lata coś nie działało, to może problemem nie był brak wysiłku, tylko zły punkt odniesienia. Może nie chodziło o to, ile się robi, ale jak i dlaczego. Może rozwiązanie nie polega na dodawaniu kolejnych elementów, ale na przesunięciu uwagi w stronę tego, co naprawdę istotne z punktu widzenia anatomii i fizjologii. Ciało kobiety ma swoje centrum przyjemności i nie jest nim to, co przez lata było przedstawiane jako oczywiste. Kluczową rolę odgrywa struktura, o której mówi się zaskakująco mało, mimo że jest jednym z najlepiej unerwionych obszarów ludzkiego ciała. To właśnie jej pomijanie sprawia, że wiele kobiet doświadcza bliskości, ale nie doświadcza spełnienia. A stąd już bardzo blisko do rozczarowania, które z czasem przestaje być tylko fizyczne. W tym miejscu chcę jasno podkreślić jedną rzecz. Celem tej rozmowy nie jest obwinianie kogokolwiek, ani mężczyzn, ani kobiet. To nie jest kwestia winnych i ofiar. To kwestia wiedzy, której po prostu nikt nas nie nauczył. A brak wiedzy prowadzi do powtarzania tych samych schematów, nawet jeśli przynoszą one średnie rezultaty. Co ważne, istnieje podejście, które nie obiecuje cudów, ale oferuje coś znacznie cenniejszego. Spójność między tym, co wiemy o anatomii, a tym, co dzieje się w rzeczywistej bliskości. To podejście nie powstało w mediach społecznościowych ani na forach. Zostało opracowane w oparciu o obserwacje kliniczne i badania, które miały jeden prosty cel – zintegrować to, co przez lata traktowano jako oddzielne doświadczenia. Na razie nie będę wchodzić w szczegóły. Ważniejsze jest zrozumienie, dlaczego w ogóle potrzebujemy zmiany perspektywy. Dlaczego powolność, uważność i kontakt są często skuteczniejsze niż intensywność. I dlaczego prawdziwa satysfakcja bardzo rzadko ma cokolwiek wspólnego z presją wyniku. Jeśli kiedykolwiek miałeś wrażenie, że w intymności coś się rozmija, że bliskość jest, ale spełnienie nie zawsze, to nie jesteś sam. I to nie oznacza, że tak musi być. Oznacza tylko, że być może czas przestać działać na autopilocie i zrozumieć mechanizm, który do tej pory pozostawał w cieniu. W kolejnej części spokojnie i krok po kroku wyjaśnię, co dokładnie dzieje się w ciele, dlaczego pewne bodźce działają, a inne nie. I jak niewielka zmiana myślenia może otworzyć zupełnie nową jakość bliskości. Bez presji, bez wstydu i bez nierealnych oczekiwań.
Na dziś zatrzymajmy się na tej myśli. Intymność nie jest konkursem ani testem. Jest formą komunikacji, a każdej komunikacji można się nauczyć lepiej. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, zostań z nami. W Zdrowie Intymne Online mówimy o sprawach intymnych w sposób spokojny, oparty na wiedzy i szacunku. Jeśli chcesz, podziel się w komentarzu, co Twoim zdaniem najbardziej utrudnia rozmowę o bliskości. Twoja perspektywa może pomóc innym. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego tak wiele par doświadcza intymności, która jest bliska, a jednocześnie nie w pełni satysfakcjonująca, musimy na chwilę zwolnić i przyjrzeć się temu, co faktycznie dzieje się w ciele, bez pośpiechu i bez uproszczeń. W sferze intymnej bardzo często działamy automatycznie, opierając się na wzorcach, które przejęliśmy z kultury, rozmów rówieśniczych albo bardzo ogólnej edukacji seksualnej. Problem polega na tym, że te wzorce rzadko są zgodne z fizjologią kobiecego ciała. A gdy punkt wyjścia jest błędny, nawet najlepsze intencje nie prowadzą do oczekiwanych rezultatów. Ciało kobiety reaguje na bodźce w sposób stopniowy, wielowarstwowy i silnie zależny od kontekstu. Pobudzenie nie jest przełącznikiem włącz-wyłącz. To proces, który angażuje układ nerwowy, krążenie, hormony i, co niezwykle istotne, poczucie bezpieczeństwa. Kiedy któryś z tych elementów jest pomijany, reakcja organizmu staje się słabsza, mniej przewidywalna lub niespójna. I właśnie tutaj pojawia się jeden z najczęstszych błędów. Przekonanie, że intensyfikacja jednego bodźca, zazwyczaj ruchu penetracyjnego, automatycznie zwiększy przyjemność. Z punktu widzenia anatomii wcale tak nie jest. Kluczową rolę odgrywa struktura, którą przez lata sprowadzano do niewielkiego, widocznego punktu, podczas gdy w rzeczywistości jest to rozbudowany organ wewnętrzny, ściśle powiązany z układem nerwowym i naczyniowym. To, co znajduje się na zewnątrz, jest jedynie niewielką częścią całości. Reszta rozciąga się głębiej, obejmując obszary, które reagują przede wszystkim na stały, rytmiczny kontakt, a nie na krótkotrwałe, przerywane bodźce. Gdy ten fakt zostaje pominięty, stymulacja często nie trafia tam, gdzie powinna. I mimo zaangażowania obu stron efekt pozostaje ograniczony. W praktyce oznacza to, że tradycyjny schemat ruchu, do którego przyzwyczajono całe pokolenia, nie jest dostosowany do dominującego mechanizmu kobiecej przyjemności. Ruch szybki, głęboki i powtarzalny aktywuje przede wszystkim receptory w pochwie, które u większości kobiet nie są głównym źródłem intensywnego doznania. Dla wielu kobiet jest to bodziec neutralny lub jedynie towarzyszący. Główna reakcja zachodzi gdzie indziej i wymaga zupełnie innego rodzaju kontaktu, bardziej ciągłego, powierzchownego i zsynchronizowanego z rytmem oddechu oraz napięcia mięśni. To właśnie dlatego tak wiele sygnałów ostrzegawczych pozostaje niezauważonych. Kobieta może odczuwać bliskość, ale nie narastającą przyjemność. Może być zaangażowana emocjonalnie, a jednocześnie czuć, że jej ciało nie nadąża. Z czasem pojawia się zmęczenie, zniechęcenie albo milcząca rezygnacja.
Często towarzyszy temu myśl, że problem leży w niej samej, że jest zbyt wymagająca albo zbyt mało reaktywna. Tymczasem w ogromnej liczbie przypadków ciało reaguje dokładnie tak, jak powinno. Po prostu nie otrzymuje odpowiedniego bodźca. Warto też zwrócić uwagę na rolę codziennych czynników, które dodatkowo osłabiają reakcję organizmu. Przewlekły stres, nieregularny sen, zmęczenie, brak nawodnienia czy przyjmowanie niektórych leków wpływają na układ nerwowy i naczyniowy, zmniejszając zdolność do pełnego pobudzenia. W takich warunkach ciało potrzebuje jeszcze większej precyzji i uważności, a nie intensyfikacji. Niestety wiele osób reaguje odwrotnie, próbując przyspieszyć proces, który z natury wymaga czasu. Częstym, choć rzadko omawianym problemem jest również brak komunikacji w trakcie bliskości. Nie dlatego, że partnerzy nie chcą rozmawiać, ale dlatego, że temat bywa obciążony wstydem i lękiem przed zranieniem drugiej osoby. W efekcie obie strony opierają się na domysłach, a nie na realnych sygnałach ciała. Kobieta może wysyłać subtelne znaki napięcia lub rozluźnienia, które pozostają niezauważone, ponieważ uwaga skupiona jest na samym ruchu, a nie na reakcji partnerki. Z perspektywy fizjologii kluczowe znaczenie ma synchronizacja. Kiedy ruch, nacisk i tempo są ze sobą spójne, układ nerwowy odbiera bodziec jako ciągły i przewidywalny, co sprzyja pogłębianiu doznań. Gdy natomiast kontakt jest przerywany lub chaotyczny, reakcja zostaje zatrzymana, zanim zdąży się rozwinąć. To trochę tak, jakby próbować rozpalić ogień, co chwilę odsuwając płomień od drewna. Iskra się pojawia, ale nie ma warunków, by zamieniła się w stabilny ogień. W tym miejscu zaczyna się klarować sedno problemu. Nie chodzi o brak chęci ani o brak atrakcyjności, lecz o niedopasowanie techniczne wynikające z niepełnego zrozumienia kobiecej anatomii. Gdy to zrozumienie się pojawia, wiele wcześniejszych trudności nagle przestaje być tajemnicą. Znika napięcie związane z wynikiem, a na jego miejsce wchodzi ciekawość i uważność. W kolejnej części przyjrzymy się dokładniej, skąd biorą się te błędne przekonania, jakie mity utrwaliły się przez lata i jak kumulują się czynniki ryzyka, które sprawiają, że problem narasta stopniowo, niemal niezauważalnie. To pozwoli połączyć wiedzę o ciele z realnymi nawykami dnia codziennego i zrozumieć, dlaczego zmiana podejścia bywa tak przełomowa. Aby zrozumieć, dlaczego trudności w osiąganiu pełnej satysfakcji narastają z czasem, trzeba spojrzeć na ten proces jak na powolne gromadzenie się drobnych czynników, które pojedynczo wydają się nieistotne, lecz razem tworzą realną barierę. W sferze intymnej rzadko mamy do czynienia z jedną przyczyną. Zdecydowanie częściej jest to suma nawyków, przekonań i reakcji organizmu, które przez lata pozostają niekwestionowane. To właśnie ta nieświadomość sprawia, że problem wydaje się nagły, choć w rzeczywistości dojrzewał bardzo długo.
Jednym z głównych czynników jest sposób, w jaki od początku uczono nas myślenia o seksie. Przekaz był prosty i powtarzalny. Jeśli jest penetracja, wszystko powinno działać. Ten schemat stał się punktem odniesienia dla oceny całej intymności. Gdy doświadczenie nie spełniało oczekiwań, zamiast zakwestionować schemat, kwestionowano siebie albo partnera. Z czasem pojawiał się mit, że kobiece ciało jest zbyt zmienne, zbyt emocjonalne albo zbyt trudne do zrozumienia. To przekonanie jest wygodne, bo zwalnia z potrzeby zmiany podejścia, ale jednocześnie blokuje realną poprawę jakości bliskości. Kolejnym mitem, który utrwalił się bardzo głęboko, jest przekonanie, że przyjemność kobiety jest naturalnym produktem ubocznym stosunku, a nie doświadczeniem wymagającym konkretnej stymulacji. W praktyce oznacza to, że gdy coś nie działa, traktuje się to jako indywidualną cechę, a nie sygnał niedopasowania bodźców. Z perspektywy fizjologii to tak, jakby oczekiwać, że każdy organizm zareaguje identycznie na ten sam impuls, ignorując różnice w budowie i wrażliwości. Ciało jednak nie działa według społecznych oczekiwań, reaguje na to, co rzeczywiście do niego dociera. Istotnym, a często pomijanym elementem jest wpływ starzenia się organizmu i zmian hormonalnych, które zachodzą po obu stronach. Z wiekiem układ nerwowy reaguje wolniej, a tkanki potrzebują więcej czasu, by odpowiedzieć na bodziec. To nie jest patologia, lecz naturalny proces. Problem pojawia się wtedy, gdy sposób stymulacji pozostaje niezmienny, mimo że ciało wymaga już innego tempa i innej jakości kontaktu. W takich warunkach powtarzanie starych wzorców prowadzi do coraz większej rozbieżności między oczekiwaniem a rzeczywistym odczuciem. Do tego dochodzą czynniki codzienne, które kumulują się niemal niezauważalnie. Przewlekły stres podnosi poziom napięcia w ciele i ogranicza zdolność do głębokiego rozluźnienia, które jest niezbędne do narastania przyjemności. Niedobór snu osłabia koncentrację i wrażliwość układu nerwowego. Niewystarczające nawodnienie wpływa na elastyczność tkanek i reakcję naczyń krwionośnych. Każdy z tych elementów osobno wydaje się drobny, ale razem tworzą środowisko, w którym ciało reaguje słabiej, nawet jeśli intencje są dobre. Wiele par wpada też w pułapkę tak zwanego autopilota. To moment, w którym bliskość zaczyna przebiegać według znanego scenariusza, bez uważnego obserwowania reakcji partnerki. Autopilot daje poczucie kontroli i przewidywalności, ale jednocześnie odcina od informacji zwrotnej. Z czasem ciało kobiety przestaje wysyłać wyraźne sygnały, bo doświadczenie nie prowadzi do oczekiwanego efektu. To z kolei bywa mylnie interpretowane jako brak zainteresowania lub spadek libido, choć w rzeczywistości jest to reakcja na niedopasowanie bodźców. Warto również obalić mit, że intensywność jest zawsze lepsza niż uważność. Badania i obserwacje kliniczne pokazują, że dla kobiecego układu nerwowego kluczowa jest ciągłość i przewidywalność stymulacji. Gwałtowne zmiany tempa, nacisku czy pozycji mogą przerywać proces narastania doznań, zanim zdąży on osiągnąć pełną intensywność.
To dlatego wiele kobiet doświadcza momentów bliskości, które prawie prowadzą do spełnienia, ale zatrzymują się tuż przed nim. Nie jest to kwestia braku zdolności, lecz przerwanego procesu. Cichym, ale bardzo istotnym czynnikiem ryzyka jest także wstyd związany z komunikacją. Gdy przez lata nie było przestrzeni na otwarte mówienie o potrzebach, każda próba zmiany może wydawać się niezręczna. W efekcie obie strony trwają przy znanym schemacie, nawet jeśli nie przynosi on satysfakcji. Ten brak dialogu nie wynika z obojętności, lecz z obawy przed oceną. A im dłużej trwa, tym trudniej go przerwać. Zrozumienie tych mechanizmów pozwala spojrzeć na problem z zupełnie innej perspektywy. Zamiast pytać, co jest ze mną nie tak, pojawia się pytanie, jak mogę dostosować sposób bliskości do tego, jak działa ciało? To subtelna, ale fundamentalna zmiana. Otwiera ona drogę do podejścia, które nie opiera się na presji, lecz na współpracy i wzajemnym słuchaniu sygnałów organizmu. W kolejnej części przejdziemy do konkretnych, bezpiecznych działań, które można wprowadzić stopniowo w codzienności, bez rewolucji i bez obietnic cudów. Skupimy się na praktyce, która łączy wiedzę anatomiczną z realnym doświadczeniem bliskości i pokazuje, że nawet niewielkie korekty mogą przynieść znaczącą różnicę w jakości życia intymnego. Kiedy wiedza zaczyna układać się w spójną całość, naturalnym kolejnym krokiem jest pytanie, co z tym zrobić w praktyce, tu i teraz, bez presji i bez rewolucji. Dobra wiadomość jest taka, że zmiana jakości życia intymnego rzadko wymaga spektakularnych działań. Najczęściej chodzi o korekty. Spokojne, świadome i konsekwentne, które pozwalają ciału reagować zgodnie z jego fizjologią. To nie są sztuczki ani techniki nastawione na wynik. To raczej sposób bycia w bliskości, który sprzyja synchronizacji i narastaniu doznań. Pierwszym i najważniejszym elementem jest zmiana tempa. Ciało kobiety potrzebuje czasu, by sygnały z układu nerwowego mogły się na siebie nakładać i wzmacniać. W praktyce oznacza to odejście od pośpiechu i traktowanie początku bliskości nie jako wstępu, który trzeba jak najszybciej zakończyć, lecz jako integralną część całego doświadczenia. Spokojny rytm, płynność ruchu i stały kontakt sprawiają, że organizm przestaje być czujny, a zaczyna reagować. To właśnie w tym momencie pojawia się przestrzeń na głębsze odczucia, które wcześniej były blokowane przez napięcie. Drugim kluczowym aspektem jest ciągłość bodźca. Z punktu widzenia anatomii znacznie większe znaczenie ma stabilny, powtarzalny nacisk niż zmienność i intensywność. Gdy ciało otrzymuje jasny, przewidywalny sygnał, układ nerwowy nie musi się do niego adaptować od nowa przy każdej zmianie. To pozwala przyjemności narastać stopniowo, zamiast pojawiać się i znikać. W codziennej praktyce oznacza to uważność na to, co dzieje się między ruchami, a nie tylko na same ruchy. Nie mniej istotna jest aktywna rola kobiety. Bliskość nie jest jednostronnym działaniem, lecz procesem współtworzonym.
Zachęcanie partnerki do drobnych korekt pozycji, do sygnalizowania, co sprzyja komfortowi, a co go zakłóca, nie jest krytyką ani oceną. Jest formą współpracy. Ciało najlepiej komunikuje swoje potrzeby w czasie rzeczywistym, a otwartość na te sygnały zmniejsza presję i buduje zaufanie. Wiele par odkrywa, że sama możliwość mówienia bez skrępowania znacząco zmienia atmosferę bliskości. Warto także pamiętać o warunkach fizycznych, które wspierają reakcję organizmu. Odpowiednie nawodnienie, lekki posiłek zamiast ciężkiej kolacji, regularny sen i ograniczenie stresu mają realny wpływ na wrażliwość układu nerwowego. To nie są kwestie drugorzędne. Ciało, które jest zmęczone i przeciążone, reaguje słabiej, niezależnie od intencji. Dlatego troska o codzienne podstawy zdrowia jest częścią troski o życie intymne, a nie osobnym obszarem. Kiedy pojawiają się wątpliwości lub długotrwałe trudności, ważne jest też, by nie odkładać konsultacji medycznej. Rozmowa ze specjalistą nie oznacza porażki ani problemu, lecz odpowiedzialność za zdrowie. Czasem niewielkie zaburzenia hormonalne, skutki uboczne leków czy przewlekłe napięcie mięśniowe mogą znacząco wpływać na odczucia. Ich rozpoznanie pozwala dobrać rozwiązania adekwatne do sytuacji, bez zgadywania i bez obciążania relacji. To wszystko prowadzi do jednego wniosku. Prawdziwa zmiana nie polega na dążeniu do perfekcji, lecz na uważności i elastyczności. Intymność nie jest czymś stałym. Zmienia się wraz z ciałem, wiekiem i okolicznościami życia. Akceptacja tej zmienności i gotowość do dostosowania się do niej sprawiają, że bliskość przestaje być źródłem napięcia, a staje się przestrzenią porozumienia. Podsumowując to, o czym mówiliśmy, kobiece ciało reaguje najlepiej na stały, rytmiczny kontakt. Mit o skomplikowanej naturze kobiet odciąga uwagę od realnej anatomii, a drobne, świadome korekty potrafią przynieść dużą różnicę w jakości doświadczenia. Nie chodzi o to, by wszystko zmienić od razu, lecz by przestać działać na autopilocie i zacząć słuchać sygnałów, które ciało wysyła od dawna. Na koniec zostawiam Cię z prostą refleksją. Intymność to nie sprawdzian ani obowiązek. To forma dialogu, w której każde z ciał ma swój głos. Gdy ten dialog staje się wyraźny i spokojny, bliskość przestaje być zagadką, a zaczyna być wspólnym doświadczeniem. Bez presji, bez wstydu i bez pośpiechu. Dziękujemy, że jesteś z nami w Zdrowie Intymne Online. Miejscu, gdzie zdrowie intymne traktujemy z powagą, spokojem i szacunkiem. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw komentarz, podziel się nim z kimś bliskim i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych rozmów o tym, co naprawdę wpływa na jakość życia.